Greckie media informują, że znaleziono zwłoki poszukiwanej od poniedziałku 27-letniej Polki. Ciało odnaleziono na wyspie Kos, pół kilometra od miejsca, w którym wcześniej zlokalizowano telefon kobiety. Przed Ministerstwem Spraw Zagranicznych jest Marta Kosik. Dobry wieczór, Marto. Powiedz, jakie znamy szczegóły tego zdarzenia.
Dobry wieczór. Około godziny 19 lokalnego greckiego czasu odnaleziono zwłoki zaginionej w ubiegły poniedziałek Polki. I te informacje, które płyną do nas z Grecji, są tragiczne i wstrząsające, bowiem według greckich funkcjonariuszy to ciało było nagie z licznymi śladami brutalnego pobicia. Część z nich znajdowała się w czarnej torbie, a wszystko było przykryte gałęziami i liściami. Wszystko na to wskazuje w tej chwili, że najpierw Polka została brutalnie zgwałcona, a następnie zamordowana. Została odnaleziona nieopodal mieszkania głównego podejrzanego, czyli 30-paroletniego obywatela Bangladeszu. Ale przypomnijmy tą historię od początku, bowiem w ubiegły poniedziałek Polka, która mieszka w Grecji i pracuje w hotelu na wyspie Kos, wyszła na miasto, aby spotkać się z przyjaciółmi. Jednak w pewnym momencie wysłała dziwną wiadomość do swojego partnera z lokalizacją i prośbą, aby ten po nią przyjechał. Kiedy jej partner dotarł na miejsce, Polki nie było, nie mógł się także z nią skontaktować i to jego bardzo zaniepokoiło. Zgłosił zaginięcie na grecką policję. Oni od razu rozpoczęli poszukiwania. Trafili na ślad właśnie obywatela Bangladeszu. On przyznał się od razu, że owszem, widział się z obywatelką Polski, że rozmawiali, natomiast on nic więcej nie wie. Natomiast po pierwsze od razu te zeznania się nie zgadzały, dlatego policja zdecydowała o natychmiastowym aresztowaniu. Kiedy funkcjonariusze weszli do mieszkania obywatela Bangladeszu, od razu policja odnalazła zakrwawiony top dziewczyny oraz ślady DNA. No i to wszystko wskazywało, że gdzieś nieopodal pewnie będzie znajdować się ofiara i tak właśnie było, bowiem najpierw około pół kilometra od tego mieszkania odnaleziono komórkę, no a niestety, tak jak wiemy, dzisiaj odnaleziono zwłoki młodej 27-latki.
Marto, powiedz, co wiemy o zatrzymanym 32-latku z Bangladeszu, który jest podejrzany o zabójstwo Polki.
Tych informacji jak na razie nie jest zbyt dużo. Wiemy, że to 32-latek pochodzi z Bangladeszu. No i tutaj właśnie nie wiemy, jaki był jego status w Grecji, bowiem jak wiemy, dużo przedstawicieli właśnie z Bangladeszu przebywają tam nielegalnie jako migranci. No i tutaj zachodzą pewnego rodzaju przesłanki, że tym razem mogło tak być, bowiem jak wiemy, Grecja jest krajem obciążonym dużym napływem nielegalnych migrantów, a jak wiemy już z Tych państw europejskich, no takie sytuacje się zdarzały, te brutalne gwałty, a także zabójstwa ze strony migrantów z tych państw się zdarzały. No i tutaj w najbliższych dniach śledztwo zostanie przeprowadzone, te badania najważniejsze zostaną zrobione, przeprowadzone i pewnie dowiemy się więcej. Natomiast na tę chwilę wiemy, że głównym podejrzanym jest 32-latek obywatel Bangladeszu, ale nie wiemy, jaki jest jego status właśnie w Grecji.
A te informacje zebrała i przedstawiła Marta Kosik. Marto, dziękujemy za tę relację.